Hej, siemano wszystkim, tutaj Alessandro, witam was niezwykle serdecznie w kolejnym materiale z FIFA szesnaście Ultimate Team. Moi drodzy, dosłownie przed momentem zakończyłem sobie budowanie mojego składu, który może na początek dzisiejszego odcinka wam e, przedstawię. Mój skład oczywiście jest z Ligi Hiszpańskiej, ponieważ wylosowałem tutaj w paczkach kilku zawodników właśnie z tej ligi, między innymi tutaj na prawą obronę Alberto Lora, między innymi również Ant- Jose Antonio Reyes znalazł się w jednej z paczek, tak więc tak po, po prostu postanowiłem sobie, że właśnie o Ligę Hiszpańską oprę mój pierwszy zespół. Również miałem do wyboru jeszcze Ligę Angielską, bo tam był również Gareth Barry, był również Jordi Howson, był oczywiście również, wypożyczyłem sobie kartę Janika Bolasiego, no ale jednak postanowiłem, że La Liga to będzie jednak, to będą jednak te rozgrywki, z których będę wyszukiwał piłkarzy do mojego składu. Zatem rozpocznę może od bramki. W bramce jest Miguel Moya, kupiony za dziewięćset monet. Naprawdę całkiem niezły golkiper, niezłe parady, bardzo dobry refleks, dobre wyłapywanie, w zasadzie wszystko powyżej osiemdziesięciu, tak więc myślę, że ten golkiper spisze się całkiem dobrze w moim zespole. Jeżeli chodzi o obronę, tutaj na prawej flance oczywiście pozostawiłem Alberto Lorę, który może nie jest jakiś specjalnie wybitnym zawodnikiem, no ale ma cztery gwiazdki i słabszej nogi całkiem dużo. Również całkiem niezłe ma statystyki, jeżeli chodzi o tempo, obrona, fizyczność, to wszystko sporo powyżej siedemdziesięciu, tak więc mimo wszystko, że jest to zawodnik, którego mam zamiar sobie w przyszłości wymienić na jakiegoś lepszego piłkarza. No i tutaj oczywiście pytanie do Was, kogo oczywiście polecacie mi na prawą stronę obrony, jeżeli chodzi o skład z Ligi Hiszpańskiej. No to jednak ten piłkarz na razie w moim zespole będzie występował. W środku obrony kupiłem sobie Thomasa Vermaelena za całkiem niedużo, bo tysiąc dziewięćset monet, a tutaj mogę Wam oczywiście pokazać, że Thomas Vermaelen, jego karta chodzi po dużo, dużo więcej, tak więc no, w tym momencie chyba nie możemy sobie porównać tej karty z innymi, e, tak więc e, wyślij na listę transferową, wymień użyj karty jednorazowej. No nie, na razie nie mam tutaj takiej opcji, no ale możecie mi wierzyć, że oczywiście ta karta chodzi po dużo, dużo więcej, to tysiąc dziewięćset monet było całkiem dobrą ceną. Podobnie w przypadku Stefana Sawicza, który również jest całkiem niezłym obrońcą, jak widzę ma aż osiemdziesiąt cztery obrony, no i również jego karta kupiona za tysiąc trzysta monet, a widziałem licytacje opiewające, jeżeli chodzi o Stefana Sawicza, nawet na trzy i pół tysiąca monet, tak więc myślę, że możemy tutaj w najbliższym czasie zarówno Vermaelena, jak i Sawicza spotkać z sprzedać z zyskiem, no i oczywiście troszkę monet zarobić. Na lewej stronie obrony tutaj Jose Gaja. Powiem Wam szczerze, że sporo czasu spędziłem sobie na Futheadzie, tam tworzyłem sobie właśnie różne składy z Ligi Hiszpańskiej, no i Jose Gaja był wymieniany jednym tchem z takimi obrońcami jak Jordi Alba na przykład. To jest naprawdę dobry zawodnik, jeżeli chodzi o Ligę Hiszpańską, jeżeli chodzi o skład z Ligi Hiszpańskiej. No i postanowiłem oczywiście w swoim składzie go umieścić. dwa tysiące czterysta monet kosztował Jose Gaja. Teraz przejdźmy do środka pola. Tutaj trzech zawodników, dwóch z nich już znacie, no bo oczywiście i Oliviera Torresa, i także Vicente Iborrę sprowadziłem sobie już w poprzednim odcinku. Tych zawodników widzieliście, za obydwu zapłaciłem odpowiednio czterysta i osiemset monet. No i do tego zespołu dołączył jeszcze Rob-, Sergi Roberto z Barcelony, którego kupiłem za również bardzo niską kwotę, bo tylko pięćset monet, tak więc myślę, że jeżeli będziemy tutaj będę tutaj chciał pozyskać sobie jakiegoś lepszego zawodnika na tę pozycję, no to oczywiście Sergiego Roberto również po, odsprzedamy z zyskiem. Teraz przejdźmy do oczywiście e, linii ataku. Tutaj trzech napastników na prawym skrzydle. Fabian Orellana, ten zawodnik ma nie dość, że bardzo dobre przyspieszenie i świetny dribbling, no to jeszcze cztery gwiazdki sztuczek, a żeby tych tutaj walorów było mało, no to zapłaciłem za niego tylko siedemset monet, tak więc myślę, że na razie Chilijczyk będzie podstawowym e, prawoskrzydłowym w moim zespole. No oczywiście mi tutaj na tej prawej flance marzy się czy to Carlos Vela, czy Sofą Fegulino, ale na razie karty tych zawodników są warte naprawdę grubo, grubo powyżej pięciu tysięcy monet, a w przypadku Veli nawet powyżej dziesięciu tysięcy monet. Jeżeli chodzi o lewe skrzydło, no to od początku miałem w głowie sprowadzenie Ikera Muniaina, tylko czterysta pięćdziesiąt monet dałem za tego zawodnika. No i wyobraźcie sobie, że nie dość, że ma cztery gwiazdki sztuczek, no to również dwa, najważnie-, dwa najważniejsze dla skrzydłowego atrybuty, czyli tempo i dribbling również na bardzo wysokim poziomie. No i napastnicy, tutaj również miałem spory wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o pozyskanie zawodnika za taką w miarę przyzwoitą cenę. Ostatecznie padło na Alvaro Negredo, tysiąc trzysta monet zapłaciłem za byłego napastnika City. No i zobaczymy, czy tutaj się dobrze spisze. Na razie w moim zespole rozegrał jedno spotkanie, zobaczmy jak spisze się dalej. Natomiast chodzi, jeżeli chodzi o poprzednie mecze, no to oczywiście zajrzymy sobie, w jaki tutaj sposób rozgrywałem poprzednie mecze, zatem zerknijmy sobie tutaj na bieżący sezon. W tym momencie mam dwa punkty po dwóch ostatnich remisach, kiedy to zremisowałem zero do zera oraz dwa do dwóch. Wcześniej niestety na początek zmagań w lidze dziesiątej dwie porażki. No i oczywiście dzisiaj będziemy szukali w dzisiejszym odcinku kompletu dziewięciu punktów. No i może uda się jeszcze dzisiaj, w dzisiejszym odcinku właśnie awansować do Ligi dziewiątej. Tak więc oczywiście zgodnie z zapowiedzią trzy spotkania w dzisiejszym odcinku. No i oczywiście jeszcze jedna ważna informacja. Oczywiście zakończył się mój udział w drafcie, no i udało się wygrać tutaj dwie paczki, tak więc no najwyższy czas oczywiście, aby te paczki otworzyć. Chciałem koniecznie zrobić to na antenie, tak więc teraz, moi drodzy, ważny moment. Miejmy nadzieję, że uda się trafić jakiegoś fajnego zawodnika z Ligi Hiszpańskiej, no bo to jeszcze ubogaciłoby nasz skład. No ale, ale jeżeli trafimy fajnych zawodników z innych lig, no to oczywiście będę również myślał o budowie nowego składu. Jeszcze zanim otworzymy paczki, no to jeszcze jedna informacja. Również sprzedałem sobie dwóch zawodników. To był Clément Chantôme i drugiego, drugiego już za bardzo nie pamiętam. Wiem, że to był jakiś zawodnik z Francji, z Ligi Francuskiej. Tutaj wciąż wystawiłem wszystkie karty, które są mi niepotrzebne na sprzedaż. Oczywiście tych wszystkich zawodników będę się pozbywał. No i również, tak jak już mówiłem, będę spróbował, będę próbował również w tym moim hiszpańskim składzie do, doprowadzać się do modyfikacji. No i właśnie tych zawodników, których mam, po prostu czynić to, o co tutaj chodzi przecież w FIFA Ultimate Team, jeżeli oczywiście nie kupujemy monet za pieniądze, czyli taniej kupować, drożej sprzedawać, no i oczywiście zyskiwać monety i y, tutaj oczywiście również kupować karty coraz to lepszych zawodników. Zatem, moi drodzy, teraz oczywiście otwiera-, otwieramy sobie te rzeczone paczki. Mamy oczywiście do otwarcia, jak widzicie, dwie. Pierwsza z nich to jest złota paczka premium, no i duża złota paczka pre-, złota paczka premium. Przypominam jeszcze raz, obydwie wygrałem właśnie w drafcie. Szkoda, że nie udało się wygrać czterech spotkań, bo wówczas pewnie te nagrody byłyby dużo, dużo bardziej cenne. No i zobaczmy, moi drodzy, teraz otwieramy pierwszą paczkę, to jest złota paczka premium. Wstrzymajmy oddech, zobaczymy, czy tutaj ktoś ciekawy się znajdzie. No uwaga, jest y, Olivier Giroud, jest Olivier Giroud. Zobaczmy tutaj, ile wart jest w ogóle ten zawodnik. Dajemy sobie do klubu, dajemy sobie w ogóle wszystkie karty do klubu. No i jeszcze zanim otworzymy tą paczkę, oczywiście zerkniemy sobie na Oliviera Giroud, no jakby inaczej. Zobaczymy, ile warta jest karta Francuza. Zatem, moi drodzy, możemy sobie tutaj porównać cenę tego zawodnika, zerknijmy, ile w ogóle on jest wart, czy on jest wart w ogóle jakieś większe pieniądze. No nie specjalnie, tutaj dwa tysiące, dwa i pół tysiąca monet mniej więcej warta jest karta Oliviera Giroud, zatem nie jest ona jakaś może bardzo cenna, no ale tutaj jeszcze więcej, tutaj oczywiście mamy teraz powodów do tego, aby stworzyć sobie skład z Ligi Angielskiej, ponieważ mamy już i Giroud, i Garetha Barry'ego, i również Johnny'ego Howsona, tak więc myślę, że można pomyśleć również o budowaniu drugiego składu z Premier League ewentualnie. Dobra, zatem, moi drodzy, teraz otwórzmy sobie kolejną paczkę, tym razem niech to będzie złota paczka premium, ta właśnie duża złota paczka premium. Zobaczymy, może ona kryje jakieś ciekawe karty, może tutaj jacyś ciekawi zawodnicy się znajdą. Dobra, moi drodzy, otwieramy, może uda się trafić Messiego, może Ronaldo, no to byłoby coś cudownego, no ale spodziewam się jakiejś dobrej karty. Zobaczymy, kto tutaj nam się wyświetli. No nie, jest tylko Aleksander Żirkow, niestety, no nikogo ciekawego tutaj nie ma. Jest, widzimy, jest Bafetimbi Gomis, także Mark Muniesa, no niestety nie ma tutaj nikogo konkretnego. Tak więc no ten pack opening tak troszkę poniżej moich oczekiwań, no aczkolwiek tutaj kolejny zawodnik z Premier League jest, w zasadzie nawet dwóch, bo jeszcze Mark Muniesa, tak więc no ewentualnie można by jakiś skład z Premier League zbudować. Dobra, zatem posyłamy, nie, oczywiście nie, nie chcę Quicksella, broń Panie Boże. Wszystko do klubu, tak jest, wszystkie karty do klubu wysyłamy. No i teraz, moi drodzy, czas na pierwsze spotkanie w lidze. Czas na pierwsze spotkanie w lidze dziesiątej w dzisiejszym odcinku. No oczywiście potrzebujemy tutaj zwycięstw, ponieważ no jeszcze nie udało mi się w tej FIFA szesnaście Ultimate Team wygrać spotkania, no i mam nadzieję, że teraz się to uda w końcu. Mam skład, którym ewentualnie mogę to zrobić. Zgranie, jak widzicie, na poziomie stu procent, ocena na poziomie osiemdziesięciu procent, tak więc no to jest już zespół, którym można coś tutaj zdziałać, no ale oczywiście pod warunkiem, że gdzieś tam trafimy na, prze-, na przeciwnika, który będzie w moim zasięgu, ponieważ wcale nie jest powiedziane, że trafię na łatwego rywala. Gra dosyć szybko wylosowała nam przeciwnika, zatem przechodzimy sobie do kolejnego spotkania. No i oczywiście gramy, tak jest, wszystko mamy poustawiane. No i teraz zerknijmy, jakim tutaj składem dysponuje nasz dzisiejszy przeciwnik. No jest tutaj skład z Ligi Angielskiej, między innymi Milner, Graziano Pelle, jest również Shane Long, jak widzicie, czyli przecież strzelec bramki z meczu Niemcy, Irlandia, tak więc jest tutaj, no ogólnie skład taki troszkę słabszy z Ligi Angielskiej, jest również O'Shea w obronie, jest Fabian Delph jako defensywny pomocnik, no i e, oczywiście z tym składem mamy szansę jak najbardziej. Zobaczymy, jesteśmy na moim stadionie, czyli Loftus Road, e, no i rozpoczynamy to spotkanie. No i uwaga, bo przeciwnik rusza z pierwszą akcją, ładne zagranie na skrzydło, jest Shane Long, Shane Long teraz y, będzie dośrodkowywał strzał, no i niestety zero do jednego, Graziano Pelle trafia do siatki, no tutaj piłkarz Southampton wszedł jak w masło w naszą obronę, no i w taki oto sposób niestety już od dziewiątej minuty tego meczu przegrywamy zero do jednego, no naprawdę szkoda, bo tutaj próbowałem od samego początku zaatakować rywala, narzucić mu swój styl gry, no ale niestety spójrzmy, Shane Long, zagranie do Graziano Pelle, no i Włoch strzela gola i w taki oto sposób dosyć szybko tracimy gola na zero do jednego. Uwaga, okazja, teraz doskonałe uderzenie strzelał Alvaro Negredo, no ale dobrze Speroni tutaj, yy, bramkarz naszego przeciwnika obronił to uderzenie. Zerknijmy jeszcze raz, ładne podanie, no i Speroni teraz broni strzał z bliskiej odległości Alvaro Negredo. Uwaga, jest niebezpiecznie pod polem karnym Graziano Pelle, niestety zero do dwóch. No i po raz kolejny tutaj zawodnik, który strzelił mi pierwszą bramkę, również zdobywa bramkę numer dwa. No, gdzieś nie potrafimy upilnować tego napastnika, gdzieś sprawia mi problem właśnie przykrycie Włocha. No i tutaj zerknijmy po raz kolejny, przeciwnik dosyć łatwo wszedł w moje pole karne. Dobre zagranie do środka, mocny strzał Graziano Pelle, no niemal w ten sam róg, gdzie wpadła pierwsza bramka, no i dziewiąta i osiemnasta minuta, dwa do zera dla przeciwnika. Uwaga, dobre wrzucenie, teraz dośrodkowanie, jest okazja, jest bramka, jest gol zdobyty przez kogo? Czyżby tutaj Oliwier był strzelcem gola? No zerknijmy, tutaj jest dośrodkowanie. No i chyba nikt nie dotknął tej piłki, tak mi się przynajmniej wydawało z reakcji młodego Hiszpana. No zerknijmy, no tutaj zmylił w zasadzie własnego bramkarza przeciwnik. No i Oliwier Torres tutaj zaliczony właśnie jemu ten gol. No i młody zawodnik Atletico tutaj zmniejsza rozmiary porażki. Mamy już tylko dwa do jednego dla naszego rywala. Uwaga, teraz dobre podanie do Orellany, będzie sam na sam. Orellana, jak to rozwiążemy? Orellana! Słupek, ależ to była okazja, powinno być dwa do dwóch. No minimalnie tam pomylił się Chilijczyk, no szkoda, bo naprawdę była to dobra akcja i mogliśmy strzelić spokojnie gola. Uwaga, teraz przeciwnik groźnie nas kontratakuje, jest James Milner, ale dwóch obrońców przed nim, Milner uderzenie obok bramki, no tam jeszcze próbowałem zaasekurować Saviczem, jeszcze żółta kartka dla mojego przeciwnika, taka zaległa, no bo oczywiście tam arbiter postanowił puścić grę, no ale niestety świetnej szansy na wyrównanie nie wykorzystał Orellana.
No uwaga, ależ groźnie, niestety trzy do jednego. No niestety moja obrona tutaj troszkę niefrasobliwie zachowała się po raz kolejny. Podanie takie penetrujące do Graziano Pelle, no i hat-trick Włocha. Mamy już e, naprawdę, jesteśmy w sporych tarapatach. Zerknijmy może jeszcze raz na tę sytuację, może e, przeciwnik nie przewinie powtórki. Będziecie widzieli, że e, tutaj bardzo daleko w ogóle od Włocha są moi obrońcy. Zerknijmy tutaj, Graziano Pelle spokojnie jednym dotknięciem piłki się niestety przebił, o, szukał Thomasa Vermaelena, no i mamy trzy do jednego po hat-tricku Graziano Pelle. No i jak widzicie tutaj w pierwszej połowie e, mój przeciwnik miał lepsze posiadanie piłki, miał również więcej strzałów na bramkę, tak więc no nie ma się co dziwić, że przegrywamy trzy do jednego. Wszystko oczywiście jest jeszcze do odrobienia, no ale natomiast takie sytuacje, jakie miał na przykład Orellana, e, trzeba, moi drodzy, w stu procentach wykorzystywać, jeżeli chcemy tutaj w ogóle sięgnąć po zwycięstwo w tym meczu. Rozpoczynamy zatem drugą połowę. No i mamy rzut wolny z dosyć dobrej odległości, teraz e, mój przeciwnik faulował. Podnosi się z boiska Iker Muniain. No i będziemy mieli rzut wolny Lora. On w poprzednim odcinku prawie zdobył gola z takiej pozycji. Zobaczmy, co się stanie teraz. Uwaga, Alberto Lora, strzał bezpośrednio. No i świetna interwencja Speroniego. O to dokładnie chodziło, aby uderzyć tam, gdzie przeciwnik, gdzie bramkarz przeciwnika nie kryje słupka. No ale tutaj na razie Speroni spisał się wyśmienicie. Uwaga, dośrodkowanie. Lori, będzie okazja. No i niestety nie ma strzału. No może teraz, teraz to zagranie wyjdzie, jest okazja, Negredo, no w ostatniej chwili tam powstrzymany, no niestety nie było, nie, to nie był Negredo, to był Orellana, nie było niestety mowy o rzucie karnym. Ładne zagranie Iker Muniain, no i tam wcześniej faul. Dlaczego w ogóle arbiter nie puścił gry, skoro byliśmy już blisko bramki przeciwnika? No i kolejny raz Lora, może się uda, spróbujemy z takiego dystansu uderzyć. Lora strzela, Lora, ale wprost w ręce Speroniego. No niestety to nie mogło zaskoczyć rywala. Uwaga, uderzenie! Coś niesamowitego, jak teraz przeciwnik to obronił. To naprawdę będzie śniło się po nocach naszemu zawodnikowi. Jeszcze próba, jeszcze niestety nieudana. No mnóstwo tych y, sytuacji w drugiej połowie, mnóstwo szans, mnóstwo razy podchodziliśmy pod bramkę przeciwnika, no ale ostatecznie nie udało się strzelić ani jednego gola. Teraz y, zagranie na skrzydło do Negredo. Negredo wbiega tam ładnie w pole karne, nasz zawodnik strzela, ale obok bramki to był, y, to był chyba Serge, Sergio, no ale niestety niecelne uderzenie. To był Sergi Roberto oczywiście, no ale niestety niecelne uderzenie, no i to jest bohater tego spotkania, niestety Graziano Pelle, moi drodzy, zatem pierwsze spotkanie w dzisiejszym odcinku kończy się niestety naszą dosyć wyraźną porażką jeden do trzech. Zerknijmy jeszcze raz Sergi Roberto jako najlepszy nasz zawodnik w tym spotkaniu, zatem myślę, że warto temu piłkarzowi dawać kolejne szanse.
Tutaj jak widzicie statystyki idealnie na remis, no ale jednak wynik tutaj sugeruje, że to przeciwnik był dzisiaj skuteczniejszy i to on wygrał trzy do jednego. Zatem, moi drodzy, kupiłem sobie jednego nowego zawodnika, tutaj miejsce Ikera Muniaina zajął Pablo, Pia-, Pablo Piatti, kosztował mnie dwa tysiące monet, no ale ma również świetne przyspieszenie, bardzo dobry dribbling, no i co najważniejsze również niezbędne cztery gwiazdki sztuczek, tak więc y, rozpoczynamy kolejne spotkanie już y, z Argentyńczykiem w składzie. Oczywiście tutaj y, poprawi się zgranie z Alvaro Negredo, ponieważ są y, obaj zawodnicy z jednego klubu, no ale i tak to zgranie jest na poziomie stu procent, zatem tutaj no sto jeden już mieć nie możemy, tak więc y, zgra-, mamy już zgranie maksymalne, no i moi drodzy, możemy spokojnie rozpocząć kolejne spotkanie i poszukiwać kolejnego przeciwnika. No i moi drodzy, mamy wybranego kolejnego rywala, zobaczymy, jakim składem tutaj dysponuje. No jest to skład z Bundesligi, jak widzicie, e, skład między innymi z Juanem Bernatem, z Sommerem w bramce, z także Ramosem i Chicharito Hernandezem na ataku, również z Boatengiem w środku pomocy. Tak więc no całkiem niezły zespół, powiem szczerze. No mogę mieć dzisiaj sporo problemów, no ale zobaczymy, czy uda się mojemu zespołowi tutaj z tym składem wygrać. Ocena jego zespołu również, podobnie jak mojego, na poziomie osiemdziesiąt. No i jesteśmy po raz kolejny na moim stadionie, na którym codziennie swoje mecze rozgrywa Queen's Park Rangers, czyli Loftus Road. To jest stadion, który również kupiłem sobie za marne grosze. No i zobaczymy, czy będzie tym razem dla nas szczęśliwy, no bo do tej pory niestety tak nie było. No teraz przeciwnik tak troszkę szczęśliwie minął mojego obrońcę, no i uderzył na bramkę, ale na szczęście na posterunku Miguel Moya. E teraz Piatti, pierwszy kontakt z piłką Argentyńczyka. Pablo Piatti teraz ładnie zaczarował. Pablo Piatti mądrze, teraz nas zagrywamy na skrzydło, tak jest, jest tutaj Gaja. Gaja co zrobi? Gaja dośrodkowuje w pole karne, Negredo wracał ze spalonego, jeszcze... Czemu nie przyjął tej piłki Olivier Torres, no ale to nieważne, w każdym razie piłka jeszcze odbita, mimo tego bardzo niedbałego strzału od któregoś z rywali, no i mamy korner, pierwszy w tym meczu. Dośrodkowanie z rzutu wolne, z rzutu rożnego będzie uderzenie, aj niestety obok bramki, świetną szansę miał Olivier Torres, no ale niestety młody Hiszpan tutaj przestrzelił. Uwaga, teraz dobra okazja, jak to rozwiążemy? Pablo Piatti, pierwsza okazja Argentyńczyka, no i strzał wprost w ręce bramkarza, zbyt lekki, no niestety zbyt tutaj lekko strzeliłem, no i to oczywiście sprawiło, że piłka nie wpadła do siatki. No teraz, moi drodzy, niestety wywaliło nas z gry, no ale nie wiem, czy to, to jest chyba wina przeciwnika, nie moja. Przeciwnik po prostu tutaj yy, do tego meczu nie podszedł, no ale chyba nie będę miał tutaj zwycięstwa mimo wszystko. Tutaj mecz zaliczony po prostu, tak jest, jako spotkanie, które po prostu się nie odbyło, tak więc jeszcze raz musimy sobie rozegrać kolejne spotkanie, to jako drugie, no ale moi drodzy, powiem szczerze, będzie to mój ostatni mecz, ponieważ nie chcę, aby te odcinki były za długie, tak więc dobra, od razu przejdziemy sobie do kolejnego spotkania, oczywiście tym samym składem.
A oczywiście tutaj Gaja nie ma kontraktu, musimy tutaj za... Ym, dać nowy kontrakt tego, temu zawodnikowi. No i przy okazji tutaj możecie sobie zobaczyć, w jaki sposób w FIFA szesnaście zostało rozwiązane właśnie używanie tych kart jednorazowych. Oczywiście tutaj mamy, tutaj gra może nam sugerować, jakie karty danemu zawodnikowi należałoby przyznać. No i mamy również takie nowe menu, za pomocą którego właśnie możemy sobie tutaj w poszczególnych kategoriach tych kart, te karty wybierać. No oczywiście wszyscy fani FIFA dokładnie to znają, oczywiście, którzy już grali w FIFA szesnaście, no ale widać, że jest to duża innowacja, jeżeli chodzi o tą oraz poprzednią wersję gry. Zatem, moi drodzy, tutaj już Jose Gaja ma kontrakt, zatem spokojnie możemy szukać kolejnego przeciwnika. No i zobaczymy, może tym razem go z gry nie wywali, ani tym bardziej, nie daj Boże, mnie. No i w końcu rozegramy sobie pełne spotkanie, no i cały czas tutaj oczywiście wyczekuję pierwszego zwycięstwa w FIFA szesnaście Ultimate Team. No i mamy od, od razu kolejny, kolejnego przeciwnika, który nazywa się Barca Team. No i zobaczmy tutaj, co to za zespół. No również skład oparty na zawodnika z Ligi Hiszpańskiej, również jest Savic, jest Abdenur, jest Luis Gar jest Raul Garcia, jest również Siqueira na lewej stronie obrony, Demarcos na prawej, w środku jest Nordin Amrabat. No ogólnie skład taki troszeczkę podobny, może mniej więcej do mojego. Zobaczmy, czy tym razem uda nam się wygrać. Po raz kolejny jesteśmy na lowcu z Rod, zatem tutaj uparcie gra Yy, po prostu losuje tak, że gramy na moim stadionie, no ale może w końcu ten stadion okaże się, okaże się dla mnie szczęśliwy. No Loria, Loria, cóż on tam w ogóle robi na tej stronie yy, boiska? Przecież to jest prawy obrońca. Uwaga, teraz świetne zagranie. Negredo potężnie. No i broni teraz golkiper mojego przeciwnika. No było naprawdę groźnie. Alvaro Negredo, teraz ładna piłka do Hiszpana i uderzenie na bramkę, które broni golkiper rywali. Teraz strzał głową, jeden do zera. Alvaro Negredo, czy to on strzelił gola? No tam dokładnie nie widzę. To jest gracz z numerem trzecim, czyli e, chyba Jose Gaja, z tego co mi się wydaje. No spójrzmy tutaj, dośrodkowanie i strzał głową, najwyżej wyskoczył w polu karnym lewy obrońca Walencji. No i w tej sytuacji, a nie, przepraszam, to Thomas Vermaelen, Thomas Vermaelen, czyli pierwsza bramka oczywiście Belga dla mojego zespołu. No i w taki oto sposób obejmujemy prowadzenie. No, teraz było piekielnie groźnie, no przeciwnik mógł odpowiedzieć bardzo szybko, no ale na szczęście uderzenie Wiktora obok bramki. Uwaga, teraz Negredo, Negredo, jeszcze Hiszpan Negredo, ależ teraz golkiper rywala wyciągnął tę piłkę znów. Kolejny groźny strzał yy, napastnika Walencji, no i Sergio Asenjo z najwyższym trudem broni to uderzenie. Uwaga, niebezpiecznie, no i Amrabat ładnie się tam przebił, ale Miguel Moya po raz kolejny bardzo dobrze interweniuje. Teraz y, dostał piłkę Negredo, Negredo próbował strzelić, ale zablokowane to uderzenie. I koniec pierwszej połowy, moi drodzy, to była ostatnia akcja tych pierwszych czterdziestu pięciu minut. No i mamy do przerwy jeden do zera. Y, po, tutaj posiadanie piłki oczywiście na równo, no ale mieliśmy w tym meczu więcej strzałów. No i wznawiamy drugą połowę.
A i teraz bardzo głupia strata, rusza Amrabat, Amrabat, co zrobi Amrabat? No niestety jeden do jednego, pięćdziesiąta siódma minuta, tam przeciwnik zwiódł mojego obrońcę w polu karnym, no i pokonany Miguel Moya, zatem mamy jeden jeden. Spójrzmy, bardzo ładne wyjście Amrabata, no i zamarkowanie, bardzo prosty zwód, strzał obok bramkarza, mamy remis. No uwaga, teraz ładne zagranie do Johnny'ego, ten obok Lory, Johnny strzela, no ale spokojnie, radzi sobie z tym strzałem Miguel Moya. No jeszcze mój przeciwnik, mój obrońca w dodatku się przewrócił, no rywal ładnie na zamach, no ale jakimś cudem piłka tutaj do siatki nie wpadła, coś nieprawdopodobnego, nawet nie wiem, kto tam wybił piłkę, bo wątpię, że była to interwencja po prostu mojego bramkarza. Jeszcze Moya, świetnie, znakomicie Moya broni. Uwaga, teraz przeciwnik szybko przetransportował piłkę w moje pole karne. Uwaga, sam na sam, jak to rozwiąże? Ależ była okazja, dziewięćdziesiąta trzecia minuta. No i teraz Miguel Moya uratował mi skórę, bo byłoby naprawdę bardzo źle, gdyby nie ta interwencja bramkarza Atletico. Teraz jeszcze zblokowany, jeszcze ruszamy z kontratakiem. No i o, moi drodzy, ostatni gwizdek, zatem trzeci remis mamy w tym momencie już y, trzy punkty na koncie. Do gry, do końca pozostały chyba cztery spotkania w lidze dziesiątej. No oczywiście objęliśmy prowadzenie po strzale Thomasa Vermaelena, no ale niestety nie potrafiliśmy tego prowadzenia utrzymać. No i tutaj bez wątpienia gwiazdą tego meczu Miguel Moya, który no bronił czasami wręcz w nieprawdopodobnych sytuacjach. Bardzo słabo niestety wypadli moi skrzydłowi, no i otrzymujemy kolejne monety na konto, no zerknijmy, przeciwnik miał przewagę w strzałach. No i mamy jeszcze cztery mecze do końca, no i za chwilkę rozegramy sobie ostatnie spotkanie. No i zobaczymy, czy będziemy w stanie tutaj jeszcze powalczyć o pierwsze zwycięstwo w lidze dziesiątej. Zatem, moi drodzy, drużynowa karta kondycji to było, to było dokładnie to, co jest potrzebne moim zawodnikom. Zatem wyruszamy na kolejne spotkanie. Zobaczymy, czy tym razem uda się w końcu zwyciężyć, no bo na razie jest blisko, no ale jednak wciąż bez zwycięstwa w lidze dziesiątej. Zobaczmy, czy w tym naszym czy szóstym meczu, siódmym meczu, przepraszam, w końcu uda się wygrać. Zatem, moi drodzy, mamy wylosowanego kolejnego rywala. Jego zespół nazywa się Los Bestios, no tak całkiem groźna nazwa. Zatem zerknijmy tutaj skład z Premier League. Widzimy tutaj między innymi Dioufa, również Ramseya, Delfa, Megidiego, także, także takich zawodników jak Chris Smalling, jak Tim Krul w bramce. No oczywiście skład, z którym jak najbardziej możemy powalczyć. Nie ma tutaj nasz rywal jakichś większych gwiazd, no ale nie ma oczywiście się co dziwić. Jesteśmy w lidze dziesiątej, no i zobaczymy, czy w końcu się uda wygrać, no bo do tej pory próbowaliśmy, próbowaliśmy i wciąż się nie udawało. Zmieniłem koszulki, teraz gram w troszkę innych. Zobaczymy, czy to przyniesie nam szczęście. Uwaga, no i niestety bardzo szybko jeden do zera dla przeciwnika. Strzelcem gola Pa, Pape Miram Diouf, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak jest, to zawodnik z numerem dziewiątym, tam przeskoczył naszego obrońcę w polu karnym i przegrywamy. Spójrzmy jeszcze raz na tę sytuację. Dośrodkowanie w pole karne, tuż przed bramkarza. No i niestety to nasze najsłabsze ogniwo, które muszę jak najbardziej, najszybciej wymienić, czyli Lora, znów nie upilnował i mamy stratę bramki. Uwaga, teraz okazja, jak to rozwiążemy? Świetna klepka Sergi Roberto, jeden do jednego. O to chodzi, moi drodzy. Ładnie tutaj rozklepany przeciwnik na jeden kontakt, czterdziesta minuta, no i środkowy pomocnik, wychowany szkółki Barcelony, Sergi Roberto, kapitalne podanie od Iborry. No i wystarczyło tylko umieścić dokładnie piłkę w siatce, dokładnie to zrobił Sergi Roberto, mamy jeden do jednego. Jest Olivier Torres, pędzi środkiem, Olivier Torres, uderzenie, aj, zdecydowanie zbyt słabe. Uwaga, teraz zagranie do Piattiego, jeszcze będzie okazja, strzał, ależ było groźnie, strzelał Piatti. No ale tutaj bramkarz naszego przeciwnika spisał się świetnie, spójrzmy, Tim Krul bardzo ładnie wybronił to uderzenie z bliska Argentyńczyka Piattiego. Lora, dośrodkowanie, uwaga, niebezpiecznie. Jeszcze Jose Gaja potrafi uderzyć, ale tym razem strzał obrońcy bocznego Barcelony obok bramki. Mamy kolejny rzut rożny, piłka tam jeszcze odbita po drodze od Chrisa Smallinga. Jeszcze raz, jeszcze jeden, jedna próba strzału głową Jose Gaja. Jose Gaja! Spokojnie, Tim Krul. No, uderzał swoją słabszą lewą nogą Jose Gaja. To była ostatnia akcja pierwszej połowy. No troszkę nacisnęliśmy przeciwnika. Co najważniejsze, strzeliliśmy gola wyrównującego. No i tutaj odżyły nadzieje na pierwsze zwycięstwo. No i oczywiście rozpo... Uwaga, teraz jest Olivier Torres, a on uderzyć potrafi! Olivier Torres, słupek, coś nieprawdopodobnego, ależ ładny strzał Argentyńczyk, ależ ładny strzał Hiszpana, wychowanka szkółki Atletico Madryt. Uwaga, teraz świetnie przerywa tę akcję Gaja. Jose Gaja indywidualnie. Jeszcze Orellana, zagranie do Gai, niedokładne, szkoda, teraz piłka w rękach bramkarza rywali Tima Krula. Alvaro Negredo, Alvaro Negredo mija wszystkich rywali. Alvaro Negredo, co zrobi? A jeszcze uda się dograć piłkę do naszego zawodnika. Jest dwa do jednego. Olivier Torres, ależ tam świetnie się pokazał. No miał już problemy z wykończeniem tej akcji Negredo, atakowany przez dwóch przeciwników, ale w ostatniej chwili udało się dograć do Oliviera Torresa i mamy bramkę na dwa do jednego. Szaleją tutaj, jak widzicie, trybuny na Loftus Road. Jeszcze raz Negredo. Pierwszy raz się nie udało, drugi już tak, no i uprzedzony bramkarz rywali. Mamy dwa do jednego po golu Hiszpana. Uwaga, teraz sytuacja sam na sam. Pablo Piatti, Pablo Piatti obok bramki. No chciałem tutaj technicznie przy słupku. No i prawie się udało, bardzo niedużo zabrakło Argentyńczykowi. No i moi drodzy, ostatni gwizdek w tym meczu. W końcu udało się wygrać, zatem na zakończenie dzisiejszego odcinka mamy zwycięstwo dwa do jednego po Dwóch bramkach pomocników Sergi Roberto i Olivier Torres dzisiaj autorami goli. No świetnie również zagrał Pablo Piatti, bardzo aktywny, no coraz lepiej gra mi się tym zawodnikiem. Znów Orellana bardzo słabo, niestety bardzo mało widoczny. Również bardzo przyzwoicie Stefan Savic i Thomas Vermaelen, zatem no w końcu moi środkowi obrońcy tutaj coś ciekawego pokazali. W końcu mamy pierwsze zwycięstwo w lidze dziesiątej. No spójrzmy, oddaliśmy aż dwadzieścia strzałów, mieliśmy pod tym względem miażdżącą przewagę. No i jedno spotkanie i zaledwie trzy punkty dzielą nas od awansu do Ligi dziewiątej. Zatem, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. No niestety tutaj nie udało nam się jeszcze awansować. Najpierw porażka jeden trzy, później remis jeden do jednego, no i na końcu w końcu wygrana. No i tutaj ten awans do Ligi dziewiątej jest już bardzo, bardzo blisko. No czy oczywiście awansujemy, to zobaczycie w kolejnym odcinku. Również tutaj myślę o, tak jak już mówiłem na początku odcinka, zbudowaniu składu z Ligi Angielskiej. No na razie moja ilość monet nie pozwala mi oczywiście na zbudowanie z tego składu, zatem prawdopodobnie będę tutaj szukał jeszcze prawego obrońcy, tak jak już mówiłem, może ewentualnie jakiegoś prawoskrzydłowego, jeszcze jakiegoś pomocnika. No oczywiście, jeżeli macie jakichś zawodników, których tutaj yy, szczególnie polecacie do właśnie składu z Ligi Hiszpańskiej, no to oczywiście śmiało piszcie w komentarzach. Zatem, yy, moi drodzy, w następnym odcinku powalczymy o awans do y, Ligi dziewiątej. Natomiast na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się y, i usłyszymy się w kolejnym odcinku FIFA szesnaście Ultimate Team. Na razie, cześć!